Porozmawiamy o tym dzisiaj bardziej szczegółowo, ale wydaje mi się całkiem oczywiste, że Waszyngton liczy na to, że Chiny, Indie, kluczowi partnerzy handlowi i gospodarczy Rosji, wywrą presję na Moskwę, aby Rosja w jakiś sposób porzuciła swoje cele i zgodziła się na zamrożenie konfliktu ukraińskiego, czego domaga się administracja Trumpa, aby uniknąć 100% ceł, którymi Trump postanowił zagrozić grożąc ich wprowadzeniem za 50 dni czyli pod koniec sierpnia. Jak prawdopodobne jest, że Chiny w ogóle pomyślą o odmowie importu rosyjskich surowców energetycznych lub ograniczeniu ich importu? Jak prawdopodobne jest, że Chiny będą mogły wywrzeć realną presję na Rosję w tej sprawie? I co może Pan powiedzieć ogólnie o stosunkach rosyjsko-chińskich w kontekście dzisiejszych i nadchodzących spotkań? Problem z cłami obiecanymi przez Trumpa polega na tym, że wprowadził on jeszcze wyższe cła wobec Chin na Wesnym etapie wojny handlowej, sięgające 145%, a w tej walce Stany Zjednoczone poniosły generalną porażkę, rozpoczęły negocjacje z własnej inicjatywy i wycofały te Cła, ponieważ okazało się, że ze względu na obecność Chin w amerykańskich łańcuchach produkcyjnych nie da się ich utrzymać. Dominacja Chin w produkcji metali, ziem rzadkich, a dokładnie w łańcuchach tych metali. Tak, metali ziem rzadkich, ale to tylko część wszystkiego. Mimo wszystko Amerykanie zostali zmuszeni do obniżenia efektywnego cła do 51%. Nie spadnie ono już dużo bardziej, Chińczycy się tego nie spodziewają, ale nie mogą utrzymać całkowicie zaporowych ceł wobec Chin. Zatem to już przeszłość. Chiny mogą wejść w konfrontację, a jeśli Trump spróbuje wprowadzić te cła, cóż, będzie dla niego gorzej.